Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Chciałabym Was dzisiaj zaprosić do warsztatu, ponieważ za mną widzicie mebelek. Mebelek, który złożył mi na szybko Przemek. Stanie on w naszej łazience i ci z Was, którzy oglądają nas trochę dłużej, widzieli blat, jaki mamy w łazience. Tak więc, no coś takiego, co ma kąty proste, no średnio będzie pasowało, więc muszę go przerobić po swojemu. Mam na myśli ten mały regalik. Muszę go przerobić po swojemu. I co będę robić? Będę nadawać mu taki stary, i to będzie ulubione słowo niektórych polskich producentów, antyczny look. Tak, takie meble z antycznym lookiem kosztują bardzo dużo, to są po prostu niebotyczne ceny, więc ja się będę nadawać antyczny look naszemu regalikowi. Jeśli jesteście zainteresowani, jak w prosty sposób postarzeć mebel, nadać mu rzeczywiście taki wiejski, swojski klimat mebla starego, który nie ma kątów prostych i tak dalej, no to zapraszam Was serdecznie na film. Tak, właśnie. Idziemy na warsztat. Jeszcze cały mój regalik jest w stanie nienaruszonym. Chciałabym go w sumie Wam pokazać. Tutaj mam lepsze światło. Jest to bardzo prosta konstrukcja. Konstrukcja oparta na czterech kantóweczkach. Tutaj widzę sosnę, którą Przemek w tym miejscu połączył z dwóch desek. Są w sumie sklejone dwie deski i deska pojedyncza. Ta jest, dolna jest większa, górna jest mniejsza, żeby nadać się lekkości całej konstrukcji. Co ja Wam mogę jeszcze powiedzieć? Całość jest skręcana na wkręty i chyba tego też się pozbędę, zakołkuję te otwory, ale dopiero w momencie, kiedy ja ten regał cały skończę i będzie już on skręcony. I teraz posłużę się czymś takim. Taki mały bzyczek marki Ryobi, <laughs> w sumie ładowany jest przez USB. Jest na akumulator. Czekajcie. Jejku! Chyba go rozładowałam, a nie. Działa. I wydaje mi się, że będzie ku temu dobry. Czekajcie, to jest wkręcanie. A czemu ja nie mogę? Aha, okej, robiłam to źle. Jedną ręką, <laughs> bo drugą trzymam aparat. Wygląda to całkiem nieźle, prawda? Jeps, jeden jest. Anka, wceluj. Okej. Ale on jest chyba na rozładowaniu. Czekajcie, muszę go... Okej. Włożyłam końcówkę.
I tak to właśnie wygląda. Jeśli chodzi o sam proces postarzania, słuchajcie, jest to banalnie proste. Wiadomo, wszystko się starzeje, a starzeje się wtedy, gdy się zużywa. Dlatego warto jest imitować działanie warunków atmosferycznych czy użytkowania. Wiadomo, wtedy trzeba tak mocno skumulować, zrobić wszystko, żeby ten przedmiot rzeczywiście stał się stary. I czym ja się posłużę dzisiaj, już Wam pokazuję. Stare tarniki. Tarniki kupione na rynku od najczęściej starszych panów, którzy wyprzedają z różnych powodów swój majątek. Majątek po prostu handlują takimi starociami. Te rzeczy są często bardzo dobre i są dużo lepszej jakości niż te nówki, a ich cena jest nieporównywalnie niższa. Ja mam tutaj takie dwa przykłady takiego tarnika i takiego. Bodajże chyba w Poznaniu mówi się na tarniki raszpla, ale nie mam takiej pewności. Czy może w Niemczech? Mój profesor tak zawsze mówi w liceum na tarniki raszple. Więc tak. Jeśli chodzi o tarniki, warto ich, chcielibyście kupić z tak zwanej drugiej ręki, warto jest po prostu sprawdzić, jak się mają te ząbki, czy one jeszcze są takie, wiecie, zadziorne, czy są już na tyle wygłaskane, że no za dużej szkody Wam by nie zrobiły. Tutaj są takie ząbki na coś jak wystające pagórki, natomiast tarnik ma często jeszcze tutaj taką drugą powierzchnię, na której są takie nacięcia, więc można tego przedmiotu używać różnorako. Ja mam tych takich tarników bardzo dużo. Na razie pokazuję Wam tylko te trzy, pewnie na filmie pojawią się inne. Nie zdziwcie się, że to może nastąpić. To jest ośnik. Ten ośnik również jest ośnikiem używanym. Nie wiem, kiedy pojawił się u nas, natomiast jest bardzo fajny. Ma bardzo fajny ten metal, Przemek go ostrzy i pracujemy z nim już no kilka, jak nie kilkanaście lat. Czym jest ośnik? Ośnik jest przedmiotem, który, jakby to powiedzieć, jakby to wytłumaczyć. Ja sama nie jestem osobą, która posługuje się w sposób fachowy nazewnictwem. Natomiast słuchajcie, to jest przedmiot, do którego ja na przykład używam do ściągania kory z pieńków. Jak on działa? Zobaczycie na filmie. Dwa uchwyty, coś takiego, ośnik. Jest kantówka, jest imadło i jest ośnik. I teraz tak, postarzanie nie jest tylko procesem, w którym udajecie, załóżmy, patynę, czyli macie farbę, na farbę nakładacie patynę i fajnie mamy stary przedmiot. To co prawda się sprawdza, natomiast ja bym chciała dodać taki rustykalny charakter. I teraz na co warto zwrócić uwagę? Uwagę warto zwrócić na to, że kiedyś na gospodarstwach rolnych Mało kto posiadał piłę, więc radzono sobie różnymi innymi sposobami. Ośnik był chyba na każdym gospodarstwie, prawda, Przemek?
Tak, przeważnie do robienia drabin czy grabi.
Właśnie, także ośnik bywał. Teraz jest to trochę sprzęt zapomniany. Natomiast jeśli już mam kantóweczkę, mam ten ośnik, będę starała się naśladować drogę wyrobu, technikę wytwórstwa, jaka była kiedyś, czyli załóżmy, ktoś chciał stołeczek, poszedł sobie do lasu, wziął jakieś konary, bo to był główny, tak mi się wydaje, materiał, który był niegdyś pozyskiwany do tego rodzaju rzeczy i za pomocą takiego ośnika nadawał mu charakter, czyli to samo będę robić ja.
Technikę.
Te wszystkie proste powierzchnie, które mam tutaj, te proste kąty, będę je zakrzywiać właśnie ośnikiem. Działa to mniej więcej w ten sposób. Myślę, że to jest proste, prawda? I teraz tak, zjadę nie tylko tą powierzchnię, bo nie zależy mi na tym, żeby zrobić przekrój kwadratu z zaokrąglonymi brzegami, ale będę rezać również te powierzchnie. Zniwelować.
Okej.
Nogi względnie już obrobiłam. Na dole są dowody zbrodni. Jeśli chodzi o nogi. Prezentują się one następująco. Jak widzicie, to już nie jest kantówka. Obecnie to jest <laughs> coś takiego. Teraz co będę robić? Teraz to wezmę sobie tarnik i trochę powygładzam te wszystkie załamania. Oraz jak mam takie elementy, które Wam już wcześniej pokazywałam. Czekajcie, ten jest całkiem... O, może w tym miejscu Wam coś pokażę. O, widzicie te zadry? To, na tym popracuję, to wszystko właśnie zjadę tarnikiem. Również coś takiego jak tutaj. Tak, więc znowu to obłożę sobie w ścisk, w imadło, przepraszam, w imadło. I będę działać dalej, tym razem już z tarnikiem.
A więc tak, noga jest potraktowana już również tarnikiem, czyli zgrubnie wszystkie kąty, które bym chciała zagiąć, sobie zagięłam. Teraz sięgnę po szlifierkę kątową z Parkside'a. Pracujemy na niej już z 5 lat i nadal dziabie. Przemek raz tylko wymienił w niej szczotki, ale póki co nie można jej niczego zarzucić. Szlifierki kątowej z taką tarczą ze stalowych włosów, można to tak nazwać. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. Ja używam tego do szczotkowania drewna. To się świetnie nadaje. To jest szczotka, która jest szczotką dość twardą, więc ona nie tylko nam tą powierzchnię zarysowuje, ona rzeczywiście powierzchnię szlifuje i ochrona słuchu. I jeszcze rękawiczki. No dobra, nogi są już względnie obrobione, tam gdzieniegdzie będę je jeszcze podszlifowywać. I zastanawiam się jeszcze nad nadaniem koloru. Tutaj się cały czas miotam, natomiast mam w ręku ośnik, a w imadle jedną półkę, tą większą, ponieważ zastanawiam się, czy jeśli ja je tylko względnie wyszlifuję, być może nadam im kolor i zabezpieczę, to w momencie, kiedy włożę je w konstrukcję, która jest no, taka przerezana, to półka, która wygląda ojejku, jak piękna formatka, to będzie wyglądać trochę jakoś tak dziwnie, przynajmniej dla mnie, obco, jak obcy element. Więc za pomocą oflisu przełamię tutaj tą krawędź, która jest teraz kątem ostrym i będę udawać, że jest to kawałek deski po prostu z oflisem. Wracam z informacją, ponieważ już wiem, jaki kolor chciałabym, jakie wykończenie nadać tutaj temu małemu regalikowi. Po konsultacji z mężem stwierdziliśmy, że będzie to kolor miodowy, natomiast nie jestem w stanie Raczej nie jestem w stanie uzyskać takiego samego koloru, jaki mamy na blacie, ponieważ tam jest po prostu dąb. Dąb, który jest jedynie olejowany. Tutaj postaram się ten kolor zimitować. No tak, będę imitować go na sośnie i na modrzewiu, więc sorry, jeśli coś nie wyjdzie. Natomiast czego użyję? Użyję takiej mieszanki. Jest to mieszanka, ponieważ jest to rozcieńczona bejca marki Ika w kolorze 006, rozcieńczona z rozcieńczalnikiem dedykowanym. Rozcieńczalnik do tego jest D1010. Jest to ten normalny, to nie jest ten wolniej parujący. No więc właśnie proporcja 1 do 4. Więc spróbujemy. Jest tutaj mieszanka. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Będę nakładać pędzlem. Oczywiście mam tutaj rękawiczki nitrylowe, żeby się nie zabarwić. Po wyschnięciu nałożę na to olej i będzie to olej Osmo, ten sam olej, który mamy na blacie. Po tym czasie użytkowania, jaki jest ten blat z nami, słuchajcie, nic tam się nie dzieje. No nic, on często jest zachlapany, stoi na nim woda. Przecieram go normalnie takim normalnym detergentem, znaczy ja najczęściej używam w ogóle czegoś bardzo delikatnego, czyli mydła marsylskiego, natomiast ten Osmo w ogóle się temu nie poddaje, jak mówię, woda stoi, nie ma żadnych odbarwień. No i słuchajcie, jest super, więc na ten regalik również przyjdzie olej Osmo. Muszę Was położyć na statywie, bo ręka mi za chwilę odpadnie. Przed momentem złożyłam do kupy cały regał. Kurczę, widzicie jego tył. A, miał być przód, czekajcie. Okej. Przed momentem złożyłam cały regał. Wygląda on następująco. Tak wygląda w bejcy. Jeszcze jest przed olejowaniem. Olejować chciałam po prostu, jak on będzie cały złożony. Bo bałam się, szczerze powiedziawszy, bałam się, że coś zepsułam w miejscu, w którym te dwa wsporniki po prostu miały być ze sobą łączone, bo powierzchnię ich styku potraktowałam ośnikiem.
Później tarnikiem. No a Przemek bardzo długo <laughs> chyba, znaczy nie wiem czy bardzo długo, no ale na pewno je spasowywał. Natomiast nie, wszystko jest ok. Półeczki, jak widzicie. O kurczę, widać lampy. Dobra, później Wam pokażę w pełnej krasie. Będę malować, będę malować, będę malować, nie malować, będę olejować. Jak zwykle Osmo, znaczy nie jak zwykle, ale bardzo go lubię, bardzo go często używam. No ten Osmo jest już stary, <laughs> przed momentem się wyciągnęłam z niego wielkiego kożucha. Ale mam nadzieję, że tutaj jak najbardziej on mi się sprawdzi. Dobra, muszę go trochę pomieszać. Wiecie, czemu te woski olejne są bardzo fajne? Pokażę Wam jeszcze etykietkę. Osmo jest fajne, ponieważ Osmo bardzo dużo wybacza. Osmo jest produktem dla laika wręcz idealnym. Na pierwszy rzut oka może Was odstraszyć cena i nie pamiętam po ile one są, ale na pewno ten baniak kosztuje około 400, 3. No jest dość drogi, natomiast ten preparat jest bardzo wydajny. On, jak mówiłam, bardzo dużo wybacza, a zabezpiecza fenomenalnie, więc jeśli nie do końca ufacie woskom, znaczy olejom, a chcielibyście mieć zabezpieczenie podobne do lakieru, chodzi mi o odporność, no to sięgnijcie po ten Osmo, go się bajecznie prosto nakłada. Powłoka, którą robi, jest bardzo odporna. Tutaj nie ma możliwości, żeby były jakieś odbarwienia od ja nie wiem, od wilgoci czy od czegokolwiek. No mówię Wam, ja go używam już od jakiegoś czasu, znaczy używam, ja go używałam w ogóle wcześniej, tak? Ja znam ten produkt po prostu, bo pracowałam z nim, natomiast jeśli chodzi o nasz dom, znajduje się on u nas na blacie w kuchni. Uwierzcie, Przemek nie wyciera po prostu po sobie wody, ta wilgoć stoi do momentu wyschnięcia w sposób naturalny. Nic się z tym nie dzieje, więc jak najbardziej polecam, czy do podłogi, czy do czego tam byście chcieli. Dobra, myślę, że jest ok. Będę nakładać. Chyba za chwilę się wyłączycie, bo mi się pamięć kończy. Ale póki jesteście.
I tym oto sposobem minęło już kilka dni od nałożenia pierwszej warstwy oleju. Przyszedł czas na drugą warstwę oleju. I teraz tak, nakładać będę ją w domu. Nie do końca mi się chce iść na warsztat po coś, co pomogłoby mi przełamać włos, który w sposób naturalny powstał po nałożeniu tej pierwszej warstwy. Drewno bardzo ładnie wchłonęło cały olej, więc jest już na tyle nasiąknięte, że mogę nałożyć tę drugą warstwę. I teraz tak, przed nałożeniem warstwy muszę przełamać włos. Czym będę to robić? Zmywakiem. I tutaj pewnie większość panów, jak i pań będzie się śmiać, ha, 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 zmywak, aleś ty niemądra. A ja Wam powiem, że guzik mnie to obchodzi. Ja zmywak testowałam od długiego, długiego, długiego czasu i powiem Wam tak. Ta powierzchnia szorstka się jak najbardziej fajnie nadaje do przełamania właśnie delikatnego włosa. Ja na mojej konsolce? Ja na moim regaliku dużego włosa nie mam. Nie jest to włos twardy, hardy, ani żaden taki. On jest bardzo delikatny. A ja nie mam pod ręką nic innego, więc sobie przełamię właśnie tym zmywakiem. Tym zmywakiem sobie przełamię włos. Gąbka pozwoli mi na dokładne dojście do tych moich wszystkich nierównych powierzchni. Ona się fajnie dostosuje do tych nierówności. Więc jeśli kiedyś, moje drogie panie i panowie, mielibyście pytanie, czym można zmatowić cokolwiek albo właśnie przełamać delikatny włos, to jak najbardziej się nadaje. Tym bardziej, jeśli nie macie nic innego. Tak. I to było na tyle. Regał jest już zabezpieczony, stanął w miejscu docelowym. Ja Wam za moment pokażę, w jaką przestrzeń musiał się wpasować, a sami ocencie, czy Wam się efekt podoba, czy się nie podoba. Ja jestem zadowolona, jak najbardziej. Więc teraz tak, idziemy, że w tym kierunku.